Przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Uchwała w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Raszyn na lata 2013-2020. Pani skarbnik, oddaję Pani głos.
Projekt uchwały przedstawiony Państwu przede wszystkim zawiera aktualizację wydatków zarówno bieżących, jak i majątkowych na rok 2013, wynikający z uchwalonej przed chwilą przez Państwa uchwały w sprawie zmian w budżecie. W wykazie przedsięwzięć, tak się zastanawiam, co się zmienia w wykazie przedsięwzięć. W wykazie przedsięwzięć zmieniają się też nakłady na te zadania, na które dokonywaliśmy zmian w uchwalonej przed chwilą uchwale i może z tego mi będzie łatwiej. A mianowicie zmniejszamy planowane wydatki na wykazie przedsięwzięć również na projekt ulicy Okrężnej Kasztanowej Rzepichy i wprowadzamy nowe zadanie, które wyniknęło po rozbiciu zadania ulicy Okrężna Kasztanowa Rzepichy Jaworskiego Prusa i Dworkowej. I zadanie Jaworskiego Prusa i Dworkowo jest wyodrębnione i do realizacji w latach 2013-2014, stąd pojawiło się również w wykazie przedsięwzięć ze środkami na rok 2014. Most Jaworowej też będzie finansowany w roku 2014, ale tam środki były zabezpieczone wcześniej. I w zasadzie nowe zadania się nie pojawiły w budżecie. A jeszcze jedno. W zadaniach bieżących pojawiło się zimowe utrzymanie dróg. Ono kiedyś było, jak uchwalaliśmy budżet na wieloletnią prognozę na początku roku, a potem z uwagi na to, że zmienił się druk, który wypełniamy do WPF-u i w zasadzie nie ma obowiązku wykazywania tam tych zadań, które są niezbędne do realizacji dla zapewnienia ciągłości działania i do takich należy zimowe utrzymanie dróg. Ale ponieważ wiele innych zadań mamy wpisane, to dla bezpieczeństwa po prostu uzupełniłam to o to zadanie, żeby ktoś nie pytał, dlaczego to jest, a tego nie ma. I to tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę bardzo. Są pytania?
Nie ma pytań, nie będzie dyskusji. Przechodzimy do głosowania nad uchwałę w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej. Proszę bardzo, oddaję głos.
Uchwała Rady Gminy Raszyn z dnia 24 października 2013 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Raszyn na lata 2013-2020. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykuł 226, artykuł 227, artykuł 228, artykuł 230 ust. 6, artykuł 231 i artykuł 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych w związku z artykułem 121 ust. 8 i artykuł 122 ust. 2 i 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. Paragraf 1. Dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Raszyn na lata 2013-2020 polegających na aktualizacji prognozowanych dochodów i planowanych wydatków na rok 2013 oraz wydatków bieżących i majątkowych objętych limitem. Artykuł 226 ust. 3 ustawy o finansach publicznych na lata 2013-2014. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Raszyn otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Tutaj jest, zauważyłam, że tu jest źle, bo jest paragraf 1, 3, 4 i 5.
Panie Skarbnik, kolejność paragrafów to nie ma dwójeczki.
Pani Lilo, ja jeszcze mam tutaj jeszcze. Pani mówiła o tej przy ustawie workowej. Dwa razy to samo się powtarza. Czy to tam też powinno być? W pozycji 1, 3, 2, 18, 1, 3, 2, 19.
Bo one,
Wieloletniej.
Musimy dopisać paragraf drugi.
ale dwa razy jako osobna pozycja? Czy razem z okrężną i kasztanową?
W jednym jest jako osobna, a w drugiej okrężną i kasztanową. To jakby dwa razy?
Dlatego, że w budżecie
Celowo to zostawiłam, żeby pokazać, że było w tym zadaniu, a w opisie jest opisane, że zostało przeniesione i w następnej uchwale już tego nie będzie. Natomiast WPF-ie faktycznie można wykreślić już teraz.
No bo wychodzi, że dwa razy to same pozycje.
WPF-ie można wykreślić.
Poprosimy stronę, miejsce do wykreślenia.
1, 3, 2, 18, 1, 3, 2, 19, pozycja w przedsięwzięciu.
1, 3, 2, 14.
I co wykreślamy? Pani Lila?
To z pozycji 1, 3, 2, 19 można już teraz wykreślić, natomiast w budżecie chcę to zostawić.
Dobrze.
Dlatego, że tam zdejmujemy środki z zadania, w którym to było. A ponieważ to jest mapowanie z jednego do drugiego, to stąd tutaj zostało.
Czyli z 19 Prusa i Workowa, tak?
Wykreślamy
3, 2, 19 wykreślamy Prusa Dworkowo.
Dobrze.
Można już teraz.
Wszystkie uwagi? Dobrze. Jeszcze raz przeczytamy ten projekt uchwały z poprawkami.
A.
Uchwała Rady Gminy Raszyn z dnia 24 października 2013 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Raszyn na lata 2013-2020. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, artykuł 226, 227, 228, 230 ust. 6, artykuł 231 i artykuł 243 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych w związku z artykułem 121 ust. 8 i artykuł 122 ust. 2 i 3 ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku przepisy wprowadzające ustawę o finansach publicznych Rada Gminy Raszyn uchwala co następuje. W paragrafie 1 dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Raszyn na lata 2013-2020 polegających na aktualizacji prognozowanych dochodów i planowanych wydatków na rok 2013 oraz wydatków bieżących i majątkowych objętych limitem artykułu 226 ust. 3 ustawy o finansach publicznych na lata 2013-2014. Paragraf 2. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Raszyn otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Dokonuje się aktualizacji wykazu przedsięwzięć.
Pani Lila, proszę bardzo. Jeszcze raz przeczytamy.
Przepraszam bardzo. Paragraf 2 jest po załączniku numer 1 do niniejszej uchwały. Tam dawny paragraf 3 to jest paragraf 2.
Czyli to
Zmiana numeracji, no przepraszam. Wtedy nie powiedziałam.
Będzie autopoprawka. Czytamy. Od dwójeczki.
Paragraf 2. Dokonuje się aktualizacji wykazu przedsięwzięć na lata 2013-2020. Wykaz przedsięwzięć Gminy Raszyn na lata 2013-2020 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 4. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały wraz z autopoprawkami?
Kto z Państwa jest przeciw? Kto się wstrzymał? Projekt uchwały wraz z autopoprawkami 9 głosami przyjęty.